Chwała Bogu, bracia i siostry. Wdzięczny jestem Panu za ten czas łaski do swojego, do Twojego, do życia każdego z nas. I dziękuję Bogu za ten poranek. Również jak i za to zwiastowane słowo. Czas łaski jeszcze trwa. Jego miłość jest, Jego dobroć się objawia, Jego błogosławieństwa wciąż dla nas, dla Bożego stworzenia, dla każdego człowieka. Ale pytanie się rodzi, czy my z tego korzystamy i czy tego chcemy. Kochani, to, o czym dzisiaj chciałbym powiedzieć i usłużyć, nie wiem, jak wy w swoim życiu przyjmujecie, w jaki sposób Pan Bóg przemawia do was i jak przemawia Bóg współcześnie do swoich dzieci, do Kościoła. Zapewne nade wszystko przez swoje słowo, przez swoich sług, przez swoje naczynia, przez okoliczności naszego życia. Przemawia do nas również przez to, co nas spotyka. Przemawia do nas przez ludzi, którzy nas otaczają. Ale dziękuję ostatnio Bogu, wiecie za to, że Pan Bóg przemawia do nas również przez pieśni. Biblia nam mówi, że pieśń chwały Bogu jest miła. I myślę sobie, Panie, ale dlaczego? Po pierwsze dlatego, że poprzez pieśni oddajemy chwałę Bogu. Po drugie dlatego, że te pieśni dotykają naszego serca. Amen. Może w jakimś stopniu czasami i pewne rzeczy są naruszane, czego i dzisiaj byliśmy świadkami. Ale powiem, kochani, wam o pewnym, o pewnej pieśni, która dotknęła mego serca. To było ponad tydzień temu. Bo to była piątkowa kolejna modlitwa. Wiecie, ja jej nie śpiewałem, ale tak się wsłuchiwałem w słowa. I taka myśl mi przyszła do serca, że człowiek, który napisał tą pieśń, zna dobrze życie. Człowiek, który napisał tą pieśń, wiele w życiu doświadczył. I słowa tej pieśni, nawet nie pamiętam numeru, ale powiem tylko, postaram się zacytować pierwszą frazę tej pieśni, podał ją, jak już powiedziałem, brat pastor. I ona brzmiała tak: w drogę z nami wyrusz, Panie, nam nie wolno w miejscu stać. Gdy błądzimy, gdy błądzimy, podaj rękę, a gdy upadniemy, pomóż wstać. Kochani, i dzisiaj chciałbym usłużyć na temat życiowy, również w chrześcijaństwie. I temat, na który będę usługiwał, gdybym miał nadać, brzmiałby, czy chrześcijanin może zbłądzić? Rozważaliście swoje życie, patrzyliście ja na swoje, ty na swoje, w takich kategoriach. Jakie odpowiedź ci się nasuwa, znając swoje życie? Ja znam swoje, ty znasz swoje, każdy z nas swoje. My słyszeliśmy i o owocu, Jedno pytanie, jak myślicie, a kto jest odpowiedzialny za owoc naszego życia? My, Pan Bóg, a może jeszcze ktoś inny? Rozważmy to w swoich sercach. I kochani, dzisiaj chciałbym powiedzieć, i tą pieśń, słowa tej pieśni zacytowałem, aby wprowadzić nas w pewną taką i zadumę, i refleksję, zastanowienie nad swoim życiem. I powodem tego dużo wcześniej taka, to był poranek, otworzyłem Biblię, wierzę, że i wy to czynicie, i Pan Bóg przemawia przez, jak powiedziałem, swoje słowo. I zastanowiła mnie pewna przypowieść. Dzisiaj będę nią się dzielił, którą no, w większości tego dnia rozmyślałem i myślę, Boże, jak to jest? Błądzi, nie błądzi? No, prawda Boża mówi jednoznacznie i Pan Bóg to powiedział. Proroka Izajasza w pięćdziesiątym trzecim rozdziale, szósty werset mówi nam tak. To słowo prorocze od Ducha Świętego, od Boga. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy i każdy z nas co? Na własną drogę zboczył. Ale Pan dotknął go, Jezusa Chrystusa, za winę nas wszystkich. Zobaczmy, są tutaj dwa obrazy. Pierwszy obraz to mojego i twojego życia dałby Bóg, aby za starego człowieka. Podkreślam to. I drugi to nadzieja, to perspektywa, to Boża miłość, to Boże miłosierdzie. Ale Pan Bóg dotknął Jego, swojego Syna Jezusa Chrystusa, pociągnął za, do odpowiedzialności za to, czego nie uczynił. Biblia nam mówi, że On grzechu nie popełnił, a nie znaleziono zdrady w ustach Jego. Gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem, a gdy cierpiał, to czego nie robił? Nie groził. Lecz powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie. To jest Ojcu Bogu. I kochani, i patrząc na to, ktoś ma powiedzieć, no bracie, tak, to było moje życie. Ileś, w moim przypadku trzydzieści dwa lata z łaski Bożej, w wierze, w Słowie Bożym, w życiu Kościoła. Również i Pan Bóg dał tą łaskę w usługiwaniu w naszej społeczności, może już takiej troszkę z przyzwyczajenia, znamy się od tylu lat, słuchamy jeden drugich, jedni drugich. I kochani, dzisiaj chciałbym powiedzieć, czy chrześci- i odpowiedzieć na to pytanie, czy chrześcijanin może zbłądzić. Wracając do tej przypowieści, żeby nie zapomnieć, kochani, kto ma Słowo Boże, otwórzmy wspólnie, jeśli dobrze pamiętam, to czternasty rozdział. Tak, czternasty rozdział, werset dwudziesty drugi i niżej, jeśli jest taka możliwość, prosiłbym o wyświetlenie. Jest tam pewien, pewne słowo, które ro-, rozwiewa wszelką wątpliwość. Jeśli takie jest, taka jest w twoim i w moim życiu. Ale jest tam również i lekcja, i nauka dla każdego z nas. Posłuchajmy.
Na pewno błądzą ci, którzy knują zło, lecz ci, którzy przemyśliwują nad dobrem, doznają miłości i wierności. Zobaczcie, w jak cudowny sposób Pan Bóg przemawia do swoich dzieci, do Kościoła, uświadamia swoje dzieci, o czymś rozwiewa nawet, jak już powiedziałem, wszelką wątpliwość. Dałby Bóg, aby w moim i w twoim sercu były tylko dobre rzeczy, tylko dobre owoce, jak słyszeliśmy, właściwe, pozytywne, konstruktywne, budujące myśli. Wiecie, co to znaczy knować? Zamierzać, obmyślać, planować, gdzieś tam począć. Ktoś powie, że każdy grzech mu swój zarodek. Wiecie w czym? W myśli. I można błądzić i oczami, można błądzić i myślami. I jeszcze czym powiedzcie? Czynami. Amen. Ktoś podpowiada. I teraz pytanie dla mnie i dla ciebie. Czy chrześcijanin może błądzić? Zapewne pamiętacie ci, którzy przychodzą na środowe społeczności. Wiecie, kiedy tak czytaliśmy, brat pastor ten fragment czytał, a ja tak się cieszę, wiecie, no wiele, od wielu lat czytam Słowo Boże, ale jakoś ten werset uszedł mojej pamięci. Nie wiem, może już i starość przychodzi na pewno i pewnych rzeczy się zapomina, ale chciałbym, abyśmy dzisiaj już, bracia, czytali, brat Igor z Ewangelii Świętego Marka. I chciałbym wam pozostawić w sercach waszych pewien fragment, również i ostrzeżenie i lekcja dla każdego z nas, kiedy przychodzą do Jezusa Chrystusa pewni ludzie. Dzisiaj żyjemy w czasach wiele doktryn, wiele podejść, tez, przypuszczeń i tak dalej, no i kościołów wiele, to też trzeba wymienić. I kochani, za czasów Jezusa życie pobożne, religijne ludu Bożego, one miały też swoją specyfikę. Były synagogi, była świątynia, oddawano Bogu cześć, modlono się, śpiewano pieśni, błogosławiono naszego Pana. Ale wiecie, podejście ludzi, nawet tej elity religijnej, duchownej, było różne. I kiedy czytamy dwunasty rozdział Ewangelii Świętego Marka, z osiemnastego wersetu, wiecie, kiedy na Pana Jezusa uderzano, to było takie uderzenia falowe, jedni za drugim. Wiecie, niektórzy mówią, że to jest również i taktyka w wojnie, ale wróg jej też używa, aby złamać, aby zasiać, aby przyłapać. W przypadku Jezusa to samo było. Przychodzili faryzeusze, przychodzili uczeni w piśmie i w końcu przyszli saduceusze. Oni odrzucali zmartwychwstanie. No i opowiedzieli historię, miała miejsce, nie wiem, ale takie było prawo w Starym Izraelu. Ale nie na tym chciałbym się skupić. Dwunasty rozdział, osiemnasty werset i niżej możemy, ci, którzy byli w środę, zapewne jeszcze pamiętają, ale chciałbym z tego Po dwudziesty ósmy werset pozostawić wam dwa wersety. I kiedy w sercach ludzkich zaczęło się rodzić pytania, no i, i pytają Saduceusze, przecież odrzucali świadomie zmartwychwstanie, prawda? Nie ma zmartwychwstania. Faryzeusze wiedzieli, Saduceusze odrzucali. I teraz no, da, przytaczają taką historię, no, realną, nierealną, ale takie było Boże prawo. I pomieszali pewne fakty z życia cielesnego, fizycznego i przenieśli to na wieczność. Na inne realia życia tego już pozagrobowego, tego perspektywy wieczności. I oni pytają, no siedmiu ją miało, którą będzie jego żona, żoną, prawda? I posłuchajmy odpowiedzi Jezusa Chrystusa. Co Pan Jezus powiedział? Dla skrócenia, dwudziesty drugi niżej. I tak pojęło ją siedmiu braci i nie pozostawili potomstwa. W końcu po wszystkich zmarła ta niewiasta. Przy zmartwychwstaniu to było pytanie kluczowe, które miało obalić tezę zmartwychwstania, fakt zmartwychwstania, o czym Bóg powiedział również i w Starym Testamencie. I mówił. I wówczas Pan Jezus przy zmartwychwstaniu, gdy powstaną z umarłych, którego z nich żoną będzie, bo od tych siedmiu miało ją za żonę. Odpowiedział im Jezus. dwudziesty czwarty werset. Czy nie dlatego, co robicie? Błądzicie. Dwa dwie rzeczy i dwa fakty. Dwie przyczyny, które mogą człowieka wprowadzić w błąd. Później będziemy mówić, co to znaczy błądzenie. Kochani, jest powiedziane tak, że nie znacie Pism, pierwsza rzecz, Pan Jezus odpowiedział, i druga, ani mocy Bożej. Czy zastanawialiście się tego nad tym, dlaczego Pan Jezus, zobaczcie, kiedy byśmy przeczytali ten dwunasty rozdział, Pan Jezus wielokrotnie zwraca się do faryzeuszy, do saduceuszy i pyta, czy nie czytaliście? Co dzisiaj czytałeś o poranku? Czy nie czytaliście? My słyszeliśmy z samego początku, abyśmy jednak trwali w Słowie Bożym, trwali w nauce Pańskiej, trwali w tym błogosławieństwie, które mamy od Boga i który ten chleb, to jest Słowo Boże, które nas ubłogosławia na każdy dzień. I wówczas Pan Jezus zaczyna wyjaśniać. Wiecie, On wziął historię ze Starego Testamentu, patriarchów, albowiem gdy powstaną z martwych, ani żenić, ani nie będą za mąż wychodzić, że będą jak aniołowie w niebie. Zobaczcie, to jest, nie jest stan fizyczny. To nie jest to nasze ziemskie ciało, prawda, które jest namiotem, które się rozpada, które truchleje z każdym dniem.
Ale Pan mówi, Jezus mówi o czymś, co przenosi nas w inną perspektywę. Pan Jezus mówi w innym miejscu, dostępują tamtego świata. Inny świat, prawda? Światy, Biblia nam mówi, list do Hebrajczyków. Światy. I to jest inny świat, inny real, jak już powiedziałem, inna rzeczywistość. A co do umarłych, zobaczmy, Pan Jezus jeszcze raz podnosi ten temat, że zostaną wskrzeszeni. Czy nie czytaliście w Księdze Mojżesza? Jako to Bóg rzekł przy krzaku do niego, jam jest Bóg Abrahama, Izaaka Bóg i Bóg Jakuba. I ten sam Bóg po dzień dzisiejszy jest twoim i moim Bogiem. Amen. On się nie starzeje, On się nie zmienia. I nieustalone są Jego dni ani miesiące. My nie znamy początku ani końca. Bóg jest wieczny od zawsze. I tutaj, kochani, Pan Jezus kończy. Bóg nie jest Bogiem umarłych. Wiecie, dla Boga wszyscy żyją. I to, kiedy mówimy o obrazie Boga, wizerunku Boga, jedno z atrybutów Boga, wiecie, jest co? Nieśmiertelność, wiekuistość, wieczność. I tutaj Pan Jezus mówi, Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Zobaczcie, błędy w naszym życiu prowadzą nas, wiecie do czego? Do błądzenia. A co to jest błądzić? Wiecie, tak otworzyłem słownik, patrzę również na zegarek, ale ja nigdy w takich perspektywach na to nie patrzyłem, także pozwólcie, może ktoś siebie odnajdzie w tych słowach i powie, Panie, przebacz, zboczyłem z toru, zboczyłem z tej drogi i chcę stanąć na tą drogą, którą Ty jesteś, powrócić na tą drogę. Słowo błądzić w języku polskim ono znaczy po pierwsze postępować lub rozumować. Jak myślicie? Błędnie, nie właściwie. Po drugie, błądzić znaczy chodzić w różnych kierunkach. Wiecie, dziś nurty się zmieniają. Dziś w tym kościele, jutro w następnym. Jak z niewierzącego rodzi się wierzący, my wiemy, ale jak z wierzącego niewierzący. Dzisiaj jesteś w kościele zielonoświątkowym, jutro pójdziesz do jeszcze innego. To jest chodzić w różnych kierunkach. Dziś ci się wydaje ten kierunek właściwy, mija czas, może lata, czujesz niezadowolenie, zgorzknienie i zmieniasz. I idziesz w innym kierunku. Jak to mówi się pięknie, zmieniasz orientację.
Następna rzecz. Błądzić znaczy chodzić bez celu. Czy odnalazłeś cel swojego życia? Czy wiesz, po co żyjesz? Czy wiesz, dla kogo żyjesz? Wiecie, mieć cel w życiu jest rzeczą błogosławioną. Amen? Celem wiary, Biblia nam mówi, jest zbawienie dusz. Osiągając cel, żywot wieczny, to też cel. Ale wiecie, co jeszcze jest potrzebne? Jeszcze jedna rzecz. Podążać, iść w tym kierunku, w kierunku tego celu, aby dojść, jak słyszeliśmy, może nawet dobiegnąć. Potrzebny jest wysiłek, potrzebna jest wytrwałość, potrzebna jest cierpliwość, zaangażowanie i oddanie. I tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, kochani, co to znaczy błądzić. Kochani, a jak jest w chrześcijaństwie? Jak jest w chrześcijaństwie? Czy my znajdziemy w Słowie Bożym coś? Dzisiaj przeczytałem proroka Izajasza również z rana, dwudziesty drugi rozdział, szczególny rozdział. I tam Pan Bóg do czegoś nawołuje, do narzekania, do tego, aby przywdziać ten wór, no do pokuty, krótko mówiąc, bo to są symbole zewnętrzne ludzi, którzy pokutują, upamiętują się. Ale za to zamiast Bóg mówi, jest wesele, radość, zabijanie bydła, zarzynanie owiec i tak dalej, i tak dalej. A wiecie, jaka doktryna życiowa tych ludzi brzmiała? Tak, jedzmy, pijmy, bo jutro co? Nie wiem, czy to akurat ten dzień jutro, czy oni byli świadomi, czy to było stwierdzenie ogólnikowe w jakiejś tam perspektywie i świadomość tego, że jesteś człowiekiem śmiertelnym. Jedzmy, pijmy, weselmy się, radujmy. A Bóg mówi, ale ten grzech im nie będzie przebaczony. Ten grzech im nie będzie przebaczony. A wiecie za co? Za niewłaściwe, błędne rozumowanie. I kiedy czytamy pierwszy list do Koryntian, błogosławiony piętnasty rozdział, wiecie, tam jest piękna doktryna potwierdzająca to, o czym dzisiaj mówimy i co jest zwiastowane. I tam apostoł Paweł używa takich argumentów bardzo mocnych, które po dzień dzisiejszy, wierzę w to, ubłogosławiają Kościół, ubłogosławiają twoją i moją wiarę, twoje i moje życie, jeśli spotkasz w swoim życiu. Ja takiego jednego spotkałem, który wierzy tylko w Jezusa do tego życia, a później nic nie ma i tak dalej. I tam Koryntianie popełnili jeden błąd, dali się zwieść, pójść w niewłaściwym kierunku.
Przyszli ludzie i te rozmowy, które prowadzili, wiecie, tak rozmawiać z człowiekiem, coś się zawsze udziela, coś zostanie w pamięci, coś masz na przemyślenia, ale ta atmosfera, nawet i tej niewiary czy narzekania, nie wiem, czy to w swoim życiu tego doświadczaliście, ja nieraz stoisz z człowiekiem, który cały czas narzeka i wprowadza cię w taką atmosferę, w nastrój, że ty już zaczynasz wypowiadać słowa, których później się wstydzisz. Koryntianie tego doświadczyli, przyszli ludzie, rozmawiali, no to nie jest, może nawet i z kościoła zmienili orientację, doktrynę, powiedzieli, słuchajcie, nie ma zmartwychwstania. A przecież to był kościół najbardziej obdarowany, prawda? I apostoł Paweł do tych ludzi, którzy trzymali się jednej rzeczy, oni to samo mówią, jedzmy, pijmy, bo jutro pomrzemy. A co wówczas apostoł Paweł powiada? Nie błądźcie. Nie błądźcie. Złe rozmowy psują dobre obyczaje. Możesz być człowiekiem ugruntowanym do pewnego momentu, może do pewnego spotkania, do pewnej rozmowy, albo do pewnej okoliczności, bo czasami i okoliczności życia człowieka przytłaczają, może niektórych i załamują. Opamiętajcie się i nareszcie nie grzeszcie. Zobaczcie, człowiek, który odrzuca zmartwychwstanie, on błądzi, on grzeszy, potrzebuje wejść na tą właściwą drogę. Może chrześcijanin zbłądzić? Drugi werset. Kochani, to, co jest związane również i z pracą niektórych z nas. My słyszeliśmy o owocu, już brat Igor o tym zwiastował. Wiecie, on mówi, a ja sobie tak przypominam i dziękuję Bogu, że ją się nauczyłem na pamięć pewną przypowieść. Kto pielęgnuje co? Drzewo figowe, co z nim się dzieje? Ma dużo pracy? Spożywa jego owoc. Na tym nie koniec. A kto wiernie służy Panu, powiedzcie, co z nim się dzieje? Jest czczony. Jak myślicie, przez kogo? Szanowany przez braci, może miejscowości, gdzie mieszka? Pan Jezus powiedział, kto uczci kogo? Mnie tego uczci kto? Ojciec mówi. Jeśli dzisiaj w swoim życiu szanujesz Jezusa Chrystusa, imię Jezus jest ci drogie, może najdroższe, jak często śpiewamy. Bóg mówi, swojego czasu to nie to, że jesteś dzieckiem moim, dziedzicem Bożych obietnic, tego wszystkiego, co Pan Bóg ci daje, ale przyjdzie czas, Że zobaczysz tam, wypisane na dłoni, wiecie co? Moja własność. Pan Jezus powiedział, myślę sobie, ja w takich kategoriach po dzień dzisiejszy nie spotykałem. Pan Jezus mówi, że zbuduję kościół mój i bramy piekielne co? Nie przemogą. Mój kościół, Bóg chce ciebie i mnie, drogi bracie i siostro, drogi słuchaczu i przyjacielu, mieć na co? Na własność. On jest stwórcą, jego stworzeniem. I On oczekuje szacunku, czci od swojego stworzenia. I drugi obraz, kochani, typowo rolniczy. To, co zasiałeś, jest zawsze tak, że to, co zasiałeś, zawsze to zbierasz? List do Galacjan, szósty rozdział. Bóg, nie błądźcie, Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Albowiem co człowiek sieje, to i żąć będzie. Bo kto sieje dla ciała swego, żnie skażenie, a kto sieje dla ducha, żąć będzie co? Żywot wieczny. Kochani, czy jest coś tutaj coś niejasnego? Nie sądź, nie mniemaj, że będzie inaczej. Ktoś będzie to prawa przyrody, ale to również i Boże prawo. Rozpocząłem, patrzyłem jeszcze na zegarek, od tych owiec pięćdziesiątego trzeciego rozdziału proroka Izajasza, jako obrazu każdego z nas, jako ludzi. Pan Jezus powiedział, że owce głos mój co? Słuchają. Za obcym nie pójdą. One znają. Za innym pasterzem nie pójdą. Wiecie, aby nie błądzić, potrzebujemy, wiecie co? Nigdy nie spuszczać właściwego oczu kierunku. Po drugie, mieć przewodnika. I po trzecie, wiecie kogo? Pasterza. Jezus powiedział, że ja jestem dobry pasterz. O obowiązkach pasterza można by mówić i mówić, nie mamy na to czasu. Ale kochani, chcę wam pozostawić w sercu jedno podobieństwo. Już dzisiaj jedno słyszeliśmy z ust brata przede mną. Piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Łukasza. Mateusz w osiemnastym rozdziale ten sam temat porusza. I on daje podobieństwo o tych stu owcach. Ale przedtem przychodzą celnicy, grzesznicy, zasiadają z nim do stolu, jedzą, piją, mają społeczność, zapewne i rozmawiają. Ale ten jada i pije z grzesznikami, to duchowności nie pasowało. Uczonym w piśmie nie pasowało. Oni czuli się wyżsi, bardziej dowartościowani. Z tymi grzesznikami się nie zadumają. I Pan Jezus pozostawia ich w sercach, wiecie, pewną naukę, daje pewne podobieństwo.
I ono działa i jest skuteczne po dzień dzisiejszy, jeśli w swoim życiu masz niewłaściwy obraz ludzi, którzy cię otaczają. I myślisz, no to ten pijak, no to ten grzesznik, no to takie nic. Ale zobaczcie, jak Bóg ceni każdego człowieka. W Ewangelii Mateusza jest powiedziane, nie jest wolą Bożą, aby zginął jeden z tych maluczkich. Nie jest wolą Bożą. On ceni każdego z nas. Dla każdego w Jego oczach, każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, i tych, których tutaj na tym miejscu nie ma, On ich kocha, On ich miluje, On za nich zmarł. On poniósł tą niezasłużoną winę, wziął na siebie, abyś ty i ja miał życie wieczne. I tam Pan Jezus, wiecie, i tak skracam się do piętnastego rozdziału tejże Ewangelii Łukasza. I kiedy przeczytałem tą całą historię, zadałem sobie pytanie, o czym jest to podobieństwo? Ktoś powiedzieć, na pewno o wielkiej Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości do każdego z nas i do każdego człowieka. No, czy dzisiaj chrześcijanie mogą zbłądzić? Ale wiecie co? Ta historia jest również o tym, że Pan Bóg poszukuje duszy człowieka, który grzeszy, może i chrześcijanina, który grzeszy, aby go podnieść, aby go podźwignąć, aby go przyprowadzić do tej stajni, do tej miejsca, gdzie są owce. Jako ten dobry pasterz, on dzisiaj lituje się nad każdym z nas. Jaką owcą jesteś? Jeśli w twoim życiu było coś, co byśmy dzisiaj nazwali może błędem w życiu. Dawid się modli w jednym psalmie i mówi, grzechy ukryte, błędy ukryte, co zrób? Odpuść mi, Panie. I ta modlitwa może być i w twoim, i w moim życiu w którymś momencie potrzebna. Ale Boża miłość, miłość Jezusa Chrystusa, ona jest niezmienna. On poszukuje grzesznika, wychodzi mu jeszcze raz, wyciąga do niego rękę i chce cieszyć się i radować nie tylko z tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, które nie potrzebują, są sprawiedliwe, ale i tego, która gdzieś zboczyła. Dlatego niech Pan Bóg Tobie i mi da tej mądrości, aby w moim i w Twoim życiu korzystać również i z tej łaski Bożej, z Bożej cierpliwości, przychylności, z Bożej wyrozumiałości i Jego miłosierdzia. Amen.